Uszanowanko, słuchajcie, jest bardzo, bardzo, bardzo cholernie rano. Przynajmniej dla mnie. Mamy początek września. Także teoretycznie w dalszym ciągu lato. Turlam się właśnie do pociągu, na który muszę zdążyć. Okej, jestem na miejscu. Kręcę się, bo muszę wypić jakąś kawę. Tak w ogóle to na maksa ładna stacyjka. O! Jest. Haha. Dzień dobry, czy u pana kawy się napije jakiejś?
Czarnej tylko, bo niestety nie działa na mleczno.
Bardzo dobrze. To ja poproszę w takim razie jedną kawkę.
No, a taką średnią czy dużą?
A taką średnią poproszę.
Dobra.
Ej, kawa czarna. Na to czekałem. Słuchajcie, ostatnio w internecie pod jakimś artykułem o duchach znalazłem komentarz pewnego człowieka, który był przez długie lata podobno nocnym strażnikiem na wielkim gotyckim zamku. I tutaj zaczyna się bardzo ciekawa historia. Ów człowiek twierdzi, że podczas pracy w nocy był świadkiem naprawdę przedziwnych zdarzeń na pewnych starych schodach w murach tego zamczyska. Pomyślałem, że jest to bardzo ciekawa historia, którą chciałbym wam opowiedzieć. Skontaktowałem się z tym facetem i dzisiaj wyruszam w pewne miejsce. Wydaje mi się, że możecie już wiedzieć, o jakie miejsce chodzi. Podpowiedź: leży nad rzeką Nogat. Nie Nugat, Nogat. Słuchajcie, zamek jaki jest, każdy widzi na załączonym obrazku, ale ten jest olbrzymem. Pamiętam, kiedyś byłem tutaj z tatą, będąc młokosem, i to zamczysko zrobiło na mnie olbrzymie wrażenie. Tak, żeby wam zobrazować jego powierzchnię, no więc z tego, co udało mi się policzyć, jego powierzchnia równa jest mniej więcej 28 boiskom do piłki nożnej. I jest to naprawdę największy na świecie gotycki zamek ceglany. Marienburg albo Malbork. Budowę tego zamczyska rozpoczęto w XIII wieku i budowano długo, bo 40 lat. Dla kogo go budowano? Budowano go dla zakonu Najświętszej Marii Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, inaczej Ordo Domus Sanctae Mariae Teutonicorum, a jeszcze inaczej po prostu dla zakonu krzyżackiego. Zakon krzyżacki obok zakonu Joanitów i Templariuszy był największym zakonem ówczesnego świata. Były to bardzo, bardzo mroczne czasy. Czary, przyłbice, kaptury, jeszcze wyprawy krzyżowe do Ziemi Świętej, żeby tam ścinać głowy niewiernym. Tak było. Słuchajcie, pewien polski książę ściągnął krzyżaków tutaj na tę ziemię, żeby ci pomagali tępić pogan pruskich. No więc krzyżacy chętnie przyjechali i jak widzicie, rozgościli się na dobre. Ciekawostka, nie wiem czy wiecie, zakon krzyżacki w dalszym ciągu istnieje. Wielki mistrz rezyduje obecnie w Wiedniu. Nie mam pojęcia, co oni tam jeszcze robią. Mam nadzieję, że głów nie ścinają. Chociaż kto wie, kto wie.
Okej, to idziemy teraz po bilety na zamek, ale zanim to się stanie, opowiem wam kilka malborskich legend. Krzyżacy, podobnie do templariuszy, w swoich zamkach budowali mnóstwo ukrytych komnat, tajemnych przejść. Podobno do miejscowości oddalonej aż o 11 km od Malborka prowadził z tego zamku podziemny tunel, takie wyjście awaryjne na wypadek jakiegokolwiek oblężenia. Po czasach krzyżackich ten tunel został zapomniany. Okoliczna ludność raczej się do niego nie zapuszczała, raczej nie chciała tam wchodzić. Krążyły legendy o jakichś dziwnych widmach, duchach, które tam się czają. Pewnego razu jakaś przypadkowa osoba podobno weszła do tego tunelu, zagłębiła się do niego i zobaczyła kilku rycerzy zakonnych, którzy nieśli w swoich dłoniach swoje własne głowy. To jest taka jedna z przeraźliwszych legend, którą się słyszy na zamku w Malborku. Kolejna legenda dotyczy kaplicy Świętej Anny, którą widzicie za moimi plecami. Jest to ta wielka kaplica z ogromną rzeźbą na tej ścianie. Bardzo, bardzo stara kaplica i bardzo stara rzeźba, z tego co pamiętam, została wbudowana w XIV wieku, w 1300 chyba 40. No ale to jest mniej istotne. Kaplica ów pełniła rolę kaplicy grobowej. Pod nią w przyziemiu złożone zostały ciała aż 11 mistrzów zakonnych. Kaplica posiadała małe dwa otworki, przez które można było zajrzeć do środka krypty. Po kilku wiekach jezuici, którzy osiedli na tym zamku, kazali te otwory zamurować. Z jakichś dziwnych powodów cegły zaczęły znikać dokładnie w miejscach tych otworów, czyli murarz wkładał cegłę, a ta cegła znikała kolejnej nocy. Sytuacja się powtarzała co najmniej kilka razy. Otwory były zamurowywane, cegły znikały już kolejnej nocy. W końcu tutaj w okolicy zaczęto mówić, że otwory jednak w tej kaplicy, w przyziemiu kaplicy Świętej Anny powinny zostać otwarte, żeby duchy wielkich mistrzów były w stanie wędrować z krypty do sali zamkowej, gdzie się spotykały i ze sobą rozmawiały na temat bardzo tajemniczych rzeczy. Kolejna legenda, bardzo ciekawa według mnie. Przepraszam, indywidualny bilet mogę u panów kupić? Bilet indywidualny na wejście do zamku mogę tutaj kupić? Poproszę zatem.
Ile biletów?
Słucham?
Ile biletów?
Jeden.
Słuchawki czy przewodnik?
Chciałbym po prostu wejść indywidualnie, także, no nie wiem, chyba audioprzewodnik, tak?
Indywidualnie można wziąć słuchawki, to jest w cenie biletu po prostu i to prowadzi.
Okej. Dobra, ale u pana płacę, rozumiem?
Tak, no. 70 zł.
Mhm.
Po słuchawki zapraszam tu na prawą stronę.
Super, dzięki bardzo.
Dziękuję również.
Piłowałam, to mi wyszedł, ale ja byłem.
Dzień dobry, czy słuchawki mógłbym poprosić?
Proszę bilet. Język polski będzie?
Tak. Rozumiem, że mam nieograniczony czas, tak?
Do 19.
Okej.
I po wyjściu stąd wystarczy tutaj start nacisnąć i słuchać lektora. On poprowadzi.
Super.
Jak GPS, początek trasy, pomarańczowa flaga i tu bądź przy wyjściu oddajemy do rejestracji.
Okej, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Słuchajcie, legend o diabłach i o bezgłowych rycerzach zakonnych w Malborku jest dosyć dużo, ale jest również jedna legenda, która wydaje mi się bardzo wiarygodna. Nie wiem, czy to jest legenda. Otóż jakiś czas temu skontaktowałem się z pewnym panem, który przez długie lata pracował tutaj jako ochrona na zamku. I ów człowiek twierdzi, bardzo stanowczo twierdzi, że podczas pracy w nocy miał kilka razy, nie jeden, a kilka razy do czynienia z jakimiś mocami nadprzyrodzonymi. Miałem nadzieję na spotkanie osobiste z tym panem, ale okazało się, że mieszka poza granicami Polski. Niemniej pozwolę sobie tutaj zacytować jego własne słowa. Posłuchajcie.
Takich miejsc jak infirmeria w Malborku jest znacznie więcej. Pracowałem w zamku jako pracownik ochrony przez 20 lat i często zdarzały się przypadki, że podczas patrolu, obchodu coś szło przed nami lub też spychało na dół, gdy schodziło się z kondygnacji. Największe nasilenie tego doznałem, gdy pracowałem przy spektaklu Światło i Dźwięk. Wprowadzałem grupę na ten spektakl w przebraniu mnicha. Początkowo lekceważyłem to, ale odczuwałem, że nie mogę wejść po schodach na wyższe kondygnacje krużganki. Jednak po jakimś czasie doszło do tego, że podczas mojej przerwy w spektaklu, kiedy siedziałem na krużgankach, coś siedziało obok mnie i ciężko oddychało. Gdy to piszę, dostaję gęsiej skórki. Jedynym rozwiązaniem dla mnie była modlitwa i tak też robiłem. Podczas całego spektaklu miałem przy sobie różaniec, wówczas, proszę mi wierzyć, to coś nie nawiedzało mnie. Mógłbym takich miejsc przytoczyć więcej, chociażby przejście pod kościołem na Zamku Wysokim. Słuchajcie, otóż pierwsze wzmianki na temat tego, że w okolicach infirmerii dzieją się naprawdę dziwne rzeczy, pochodzą z lat 50. Otóż pewna kasjerka, która po długim dniu pracy kończyła swoją shiftę, usłyszała na schodach do tejże infirmerii bardzo wyraźne i bardzo głośne hałasy, no więc pobiegła, żeby sprawdzić, co się tam dzieje. Rzecz jasna nie spotkała nikogo. Sytuacja powtarzała się wielokrotnie. W pewnym momencie obsługa zaczęła te hałasy na tych fatalnych schodach po prostu ignorować. Ale na wszelki wypadek nikt z obsługi nie wypuszczał się w okolice tych schodów, bo ludzie się najzwyklej po prostu ich bali. Słuchajcie, kilka lat później, dokładnie na tych samych schodach, inna pracownica jednak kogoś zobaczyła. Był to wysoki mężczyzna w czarnym cylindrze i w czarnym płaszczu, który wyglądał na woźnicę jakiejś karety lub karawany. Oczywiście pracownica z wielkim rwetesem i krzykiem pobiegła po ochronę. Ochrona niezwłocznie przybyła na miejsce z pomocą, ale nikogo nie spotkała.
Podobno pies, który towarzyszył ochronie, zaczął strasznie skomleć i się kulić. Ale było coś jeszcze. Pracownica, która odwróciła się dookoła, zobaczyła w wielkim lustrze, które wisiało na ścianie, oprócz siebie dwóch strażników, psa i jeszcze grupę cmentarnych ubranych na czarno stangretów. Sprawę zaczęto badać, analizować. Odpowiedź przyszła dosyć szybko. Okazało się, że schody prowadzące do infirmerii prowadziły również do kostnicy zamkowej. Słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze opowieści o duchach. Zamek w Malborku, coś pięknego. Przy okazji jestem wam winny wyjaśnienie, trochę mnie nie było, ale jestem. Już planuję kolejną wyprawę w bardzo ciekawe i mroczne miejsce, także mam nadzieję na kolejny film. Słuchajcie, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia tego dzwoneczka, który powoduje, że przychodzą wam powiadomienia, jeżeli uda mi się opublikować film. Także bardzo, bardzo wam dziękuję, że jesteście, że mnie oglądacie i mam nadzieję, że będzie was więcej, no bo kto nie lubi historii o duchach, nie? Trzymajcie się. Uszanowanko, do następnego.